Siema, mam nowy awatar i baner, ocencie. Siema wszystkim. Aha, to ja nie mówiłem? A to ja cię oceniłem, mordo, na siedem na dziesięć. Siema, Patryk Bednarczyk. Ej, widzowie, ale że wy nie macie moich podobizn? Ale że Ksef już nie ma Kocham Bakonka? Ale co? X D. Dobra, widzowie, zasubskrybujcie jeszcze kanał. Ja to Kruk, okej, ja cię... Ja już wiem, ja już wiem, mordo. A jeszcze zostawcie subika, łapeczkę, mordeczki, bo mam nowy awatar i baner. Ej, hej, mogę zagrać? Jasne, zasuwa i za łapę, mordę. Dobra, pierwsi. G G, G G, G G, G G. Jeszcze zasubskrybujcie, kto jest nowy, ale co ja mam? No, aha, a nic, nic już nie masz. Nic, nic nie ma. Dobra, to masz kod, mordo.
X D duże. Ja już jestem przygotowany, mam tekst do piosenki. Będzie śpiewanie, jak wiecie. Dobra, weź już duosy, mordo. Ej, Kruk. A wyrzuciłeś mnie? A to sorry, dawaj jeszcze raz, mordo. Ale to nie ja cię wyrzuciłem, tylko Kruk. Jak oceniasz mój ten mój tekst? dziesięć na dziesięć, a dzisiaj za dwadzieścia minut i jeden ja na, na trening, okej. Widzowie, pierogi jem. Za chwilę. Kupiłem znowu, opowiem historię o pierogach. Jeśli mogę. Dobrze, opowiem, jak dzisiaj kupiłem, bo ja... Ja ogólnie... Ja jeszcze nie jem, ale za chwilę będę jadł. Zmieni osobę? No tak. Ogólnie to dzisiejsza historia z pierogami jest tak. Siema Wiktor B S, bo czasami kupuję pierogi. Siema Mariola Cielux. Lubię. Kupiłem pierogi, bo sam po prostu nie robię. Kupiłem sobie, były tanio, tak chyba z pięć złotych za opakowanie takie jedno. No to ja wziąłem dwa. Będzie friendly? Tak, za chwilę. Wziąłem dwa. Tylko nie patrzyłem, jakie wziąłem. I do teraz jeszcze nie wiem, jakie wziąłem, bo nie patrzę zawsze na opakowania do pierogów, jak kupuję. I zobaczymy, co kupiłem. A ogólnie ja tylko podgrzeję sobie i już mam. Ten twój awatar jest do bani? Co? Jak do bani? Mordo, jak do bani? No jak do bani, jak jest fajny. Widzowie, jak się wam podoba nowy awatar i baner? Tak, Bianka, Bimbi, tak, mordo, tak. Dobra, cyk, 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 cyk. Ale stary był lepszy? Jak stary był lepszy? Dla mnie ten się podoba. Dla mnie się podoba baner bardzo i awatar. Najważniejsze, że mi się podoba. Nie, ale myślę, że postarałem się. Wiesz, mordo, ja się postarałem, robiąc ten awatar. <sighs> Zmarnowałem na godzinę, widzę.
Widzowie. Mam. A to ruskie są. Aha, ruskie. Nie wiedziałem. Eee... Test pierogów. Równo za pięć złotych za jedno opakowanie. Kupiłem dziesięć. Czy dwanaście, już nie pamiętam. Dobra. A ja, ja myślę, że mam dobry awatar. Nie, ale baner musicie powiedzieć, że jest lepszy niż poprzedni. Baner musicie powiedzieć, że jest poprzedni lepszy. Ja jem, widzowie. Zostawcie subiki, kto jest nowy. Ładny masz awatar, dziękuję. Weźcie, ktoś powiedział, że mam ładny, a nie brzydki. Jaki masz klub? Taki. Siema, Mateo. Ty, Mateo, kiedy następny odcinek? Dobra, ja idę jeść. Pierogi jak pierogi. Dobrze, że mnie nie oskamowali. Jak ostatnio na lizaki, pamiętacie? Jak mówiłem. Jak mnie oskamowali. Wtedy to było niefajnie. Widzowie, wtedy było niefajnie.
Ogólnie widzowie, to wyślę teraz może mojego maila i będziecie... Nie. No ja też myślę, że streamy są lepsze, ale trzeba mieć widownię. Patrz, Mateo, kiedy czterdzieści tysięcy? Kiedy czterdzieści tysięcy? Wiesz, bekon to mogę nawet ja namalować. Mam kredki takie mm, i famanzaki. Ja nie jestem Przemek, tylko Patryk. Od pięćset punktów za chwilę. Ale ze mną duo za chwilę morda, tylko zagramy w mapę od widza. Były lepsze pierogi. Były lepsze, ale że jedna osoba w dziesięć minut? Nie wiem jaką, może Tika. Ty weź Tika. Tika weź po prostu. Siema Kajetan. Ej. E, X D jesteście? Zostawcie subika. Zostaw subika, japeczkę mordo. Mm. Nie, wiesz, po dwóch rundach. Prawda, zostawcie suba. Tego nie przypnę teraz, bo nie jestem na YouTubie. A jak coś kołem bakonka. O cholera, dzwonek jakiś.